Kolejny dzień i kolejna podróż przed nami. Dzisiaj zbliżamy się do wielkiego, pięknego, barwnego i pełnego zabytków architektury islamskiej miasta zwanego Tunis, a więc stolica Tunezji. Tutaj widzimy słynną bramę morza, czyli Bab el Bar. Mieszkańcy Tunisu wierzą, że brama ta została nazwana tak dlatego, iż morze podchodziło aż pod nią, a ona miała strzec tuniską Medynę przed zalaniem. Idę teraz w stronę meczetu drzewka oliwnego. Muszę przebić się jeszcze przez suki, czyli stragany. Niemniej jednak mam świadomość, że do meczetu nie wejdę, ponieważ niewierni wstępu tam nie mają. Projekt tej meczetu w Tunisie jest wzorowany na największym i najsłynniejszym tuneskim meczecie, który znajduje się w Kairuanie, a materiał, który użyto do budowy tuniskiego meczetu, został pozyskany m.in. z ruin Kartaginy. Spaceruję sobie teraz bardzo znaną, nową ulicą Avenue Bourguiba, która została nazwana na cześć wielkiego tunezyjskiego przywódcy. Jest to taka typowa, szeroka dosyć aleja, wzdłuż której ulokowały się liczne kawiarnie, cukiernie. Sprzedawcy, kelnerzy podchodzą, bonjour, monsieur, zagadują, próbują wciągnąć na kawę albo herbatę, ale ja na to czasu nie mam, idę dalej. Wszędzie rosną figowce, a w ich gałęziach skrywają się tysiące ptaków, które zwłaszcza słychać o zmierzchu. Wszędzie dookoła kolonialne francuskie budynki z XIX wieku. Całość robi fantastyczne wrażenie. Jest The Independence, a przede mną katolicka katedra świętego Wincentego Paulo. Katedrę zbudowali Francuzi w 1897 roku, żeby podkreślić swoją obecność w Tunisie. Patrząc na tą katedrę, odnoszę wrażenie, że jest ona taką swoistą mieszanką stylów bizantyjskiego, gotyckiego i również tutaj widzę pewne elementy mauretańskie. A przed katedrą świętego Wincentego znajduje się pomnik Ibn Chalduna. Widać tutaj właśnie wspomniany wielki obelisk z zegarem, który przez Tunezyjczyków nazywa się po prostu budzikiem.
Jesteśmy w Muzeum Narodowym w Bardo. Eksponaty prezentowane są w 7 działach: prehistoria, okres punicki, neopunicki, sztuka wczesnochrześcijańska, biżuteria fenicka i punicka, mozaiki, zabytki islamu oraz zabytki z wraku zatopionego statku z Mahdi. W muzeum tym znajduje się jedna z najpiękniejszych na świecie kolekcji mozaik rzymskich. No i najbardziej okazała mozaika to znaleziona w Hadrumetum, czyli w pobliżu obecnego Suse, kompozycja przedstawiająca Wergiliusza z muzami, z czytelnymi wersami z Eneidy.
Czyli tutaj mamy, drodzy Państwo, Odyseusz powracający do Itaki. Każdy z nas, proszę Państwa, właśnie mit. I zwracam uwagę, że z tej strony widać wyspę, która była zamieszkała przez pół kobiety, przez pół ptaki. I Odyseusz jest przywiązany do masztu, a jego załoga ma zatkane uszy. Dlatego, żeby udało się przepłynąć koło tej wyspy, bo syreny zwabiały swoim pięknym głosem i statki rozbijały się o skały. Czyli mozaika związana z mitologią. Zorientowali się, że porwali pięknego Boga. I zobaczcie, przerażeni wskakują do wody, a jeden z piratów zamienił się w delfina za karę. Ale zwróćcie uwagę, jak ta woda tutaj jest taka lekko przezroczysta. Druga sprawa, syren.
Syren, opiekun młodego Boga, który miał skłonności do picia alkoholu. Na mozaikach i na pomnikach zawsze w takim lekkim stanie, że tak powiem, upojenia.
Po antycznej wielkiej Kartaginie zostały już tylko ruiny, także teatry, budowle, kolumny. Trzeba już tylko sobie umieć wyobrazić. Kartagina to miasto fenickie, które według legendy założyła Elisa, zwana również Dydoną. Elisa musiała uciekać wraz z innymi zbiegami z Tyru i z Cypru przed swoim bratem Pigmalionem. Uciekła właśnie do Kartaginy, a tutaj Numidyjczycy, czyli rdzenni mieszkańcy, oznajmili jej, że może ze swoimi ludźmi to się osiedlić i zająć taki teren ziemi, jakim obejmie skóra z wołu. Elisa nie w ciemię bita, pocięła skórę na cienkie paseczki i obramowała nimi całkiem duży obszar. Fenicjanie z Tyru dosyć szybko się tutaj zadomowili, podporządkowali sobie coraz większe połacie Ifriki, nawiązali stosunki handlowe z Grecją, Erytreą, Egiptem i tym samym na przełomie IV i III wieku przed naszą erą osiągnęli hegemonię w basenie Morza Śródziemnego. Co oczywiście nie spodobało się rzymskiej potędze, konflikt się nasilał i doprowadziło to do wybuchu I wojny punickiej.
Wojna punicka zakończyła się klęską Kartaginy, która straciła Sycylię i musiała zapłacić rujnujące budżet państwa kontrybucje. Kartagina dosyć szybko znowu zaczęła się rozwijać, a wkład w to miał wielki legendarny Hannibal, który umocnił swoje państwo militarnie. To on właśnie stworzył słynną armię słoni bojowych i zaplanował atak na Rzym. Tak zaczęła się druga wojna punicka. Ona również zakończyła się klęską Kartaginy, która straciła wszystkie posiadłości poza Ifrykiją. Hannibal po przegranej wojnie zaczął rozwijać rolnictwo, aby uniezależnić państwo od importu. Powstawały gaje oliwne, winnice, ale jak zwykle to bywa, sprawna polityka Hannibala znowu nie spodobała się Rzymianom, a Cato Starszy po wizycie w Kartaginie miał powiedzieć: poza tym uważam, iż Kartagina powinna zostać zburzona. Rozpoczęła się trzecia wojna punicka, która także zakończyła się klęską Kartaginy. Została ona przez Rzymian zdobyta, zburzona i przeklęta.
Dzięki temu właśnie Kartaginie była woda źródlana bezpośrednio do łaźni, do Koloseum, do domów bogatych Rzymian i na wzgórze Birsa.
Ostatni punkt podróży to Sidi Bou Said, czyli miasto artystów z charakterystycznym dlań białymi domkami, błękitnymi okiennicami i takimiż drzwiami. Miasteczko powstało na klifie w miejscu ribatu, czyli twierdzy. Mieszkali w nim Almorawidzi, wojownicy berberyjscy strzegący z tego punktu dostępu do Ifriki od strony morza. Jestem w Dar el Anabi, czyli pięknej budowli wzniesionej dla muftiego Mohammada Anabiego, którego potomkowie nadal mieszkają. Można tutaj do tej rezydencji wejść za 3 dinary, obejrzeć patio w stylu andaluzyjskim, otoczone jaśminami i bugenwillami. Sala modlitewna, witraże, rodowa biblioteka, pokoje, kukły również ubrane są w taki sposób, aby jak najdokładniej odzwierciedlić sposób ubierania się w minionych epokach.
No i panorama. Sidi Bou Said. Piękne miasteczko i tam w dali widać już Tunis.
A wszystkie domy tutaj, właściwie okna, muszą mieć kolor błękitny, który ponoć chroni przed insektami. Przepięknie.
Miasto artystów, taka nazwa wzięła się stąd, że już w XVIII wieku huzejniccy bejowie doceniali walory miejscowości, budując tutaj pałace, rezydencje. Do miasta przybywali coraz bardziej znani malarze, artyści, których zauroczyła atmosfera Sidi Bou.
But to the rescue, here I am. Want you to know just if you can. Here I stand to the rescue. Here I am. Want you to know, y'all. Can you understand? Do you believe? Do you believe? Do you believe? Do you believe?